Stowarzyszenie Radomski Uniwersytet Trzeciego Wieku skończyło 10 lat. Uroczystość podsumowująca ten czas odbyła się w Resursie Obywatelskiej. Sala była pełna słuchaczy.
Pierwszy wykład odbył się 12 maja 2004 roku. O zabytkach miasta mówił architekt i ówczesny przewodniczący Rady Miasta, pan Tadeusz Derlatka. W pełni zorganizowaną działalność rozpoczął Radomski Uniwersytet w roku akademickim 2004-2005. Otwarte wykłady organizowano raz w miesiącu. Powołano 7 zespołów fakultatywnych.
W ramach Radomskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku odbywają się wykłady i zajęcia fakultatywne dla seniorów. W ciągu 10 lat w zajęciach organizowanych przez uniwersytet wzięło udział 1600 słuchaczy. Wykłady odbywają się w co drugą środę o godzinie 17 w Resursie Obywatelskiej. Od początku powołania uniwersytetu było ich 140. Seniorzy najchętniej uczą się obsługi komputera i języków obcych. W zdrowym ciele zdrowy duch, a więc są też zajęcia sportowe, gimnastyka rehabilitacyjna, aerobik i joga. W ciągu 10 lat działania uniwersytetu odbyło się 25 wycieczek. Więcej informacji na temat działalności Radomskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku można znaleźć na stronie www.rutw.radom.pl.